Witajcie, witajcie! A dzisiaj zrobiliśmy awatar dla fanfoxa.pl i napiszę w komentarzach, jak się wam podoba ten awatar i jak chcecie kolejny, zrobię kolejny awatar dla kogoś, to było dla X-Games, dla S-Games, może Oliwiero, tylko napiszę w komentarzach, tylko napiszcie to, no tylko bardzo chcecie. I zapraszam was do oglądania i pokażę wam ten awatar, który zrobiłem dla fana Foxa.pl. Może dać na swój kanał ten awatar, bo jeszcze święta się skończy, może dać nowy awatar z Gala Live'a, jak Ropix NNF, ale niestety Ropix coś usunął, usunął ktoś kanał, nie ma już Ropix NNF kanału, to już usunął jego kanał, szkoda, smutno mi, ale już, ale Rafana Foxa jest jeszcze. Możemy następny za, może jakby, możemy dla SG, może Oliwiero, może Kubos NNF, tylko napisz w komentarzu, bardzo chcecie. I pokażę wam ten awatar. Zapraszam. Oto nowy awatar FanFoxa. Jak wam się podoba? Napiszę w komentarzach. Napiszę w komentarzach, czy wam bardzo podoba ten nowy może dać FanFoxa awatar do swój kanał. Napiszę w komentarzu, czy chcecie. Następny będzie Oliwiero, może SG, może, a może ktoś inny youtuber też nagrywa Gala Live'a i NNF-a. Dobra, to jak się wam podoba, to napiszcie w komentarzach. I oceniacie. Siema i cześć.